Cześć! W dniu dzisiejszym ku zaskoczeniu wszystkich ogłoszono DLC Platinum do FS22, które ukaże się 15 listopada tego roku. Osobiście spodziewałem się najpierw ogłoszenia DLC numer 3, które zgodnie z przepustką roczną, no tak by wypadało, żeby najpierw je odkryć, no ale tak tylko miało być, Giants uznał inaczej i nie mamy co z tym dyskutować. Tym samym obstawiałem też, że to dopiero FarmCon będzie momentem ogłoszenia tego Platinum, a Gamescom pokaże nam no, gameplay, pokaz mapki czy coś w tym stylu. Okazało się inaczej, tegoroczne imprezy mogą więc obfitować w sporo ciekawych informacji, także warto je obserwować, bo FarmCon już niedługo. Ale okej, przejdźmy teraz do zapowiadanego rozszerzenia. Edycja platynowa będzie zawierała ponad 40 nowych pojazdów i narzędzi, nowe marki, a wśród nich oczywiście zapowiadane już Volvo. A nowa mapa będzie nosiła nazwę Silver Run Forest i będzie inspirowana północno-zachodnim Pacyfikiem. Nowe misje takie jak nasadzenia czy budowanie łodzi w stoczni uzależnione od wolumenu dostaw kłód. Pojawią się też nowe łańcuchy produkcyjne, będą też nowe gatunki drzew, które po części są już widoczne na prezentowanych screenach. No i najważniejsze, nie mógłbym o tym zapomnieć, pojawi się znacznik do drzew w sprayu, co byście niechcący jakiemuś sąsiadowi nie tego drzewa nie wycięli. Rozszerzenie jest już zawarte w przepustce sezonowej na rok pierwszy, także jeżeli ktoś już zakupił, to ma z głowy i niech się cieszy, no albo i nie cieszy, to zależy od podejścia. A w kwestii DLC i tego, ile ono kosztuje, to na dzień dzisiejszy do 14 listopada jest to kwota 18,99, później będzie jakiegoś tam eura, czy pewnie więcej, czyli po dzisiejszym kursie daje to nam jakieś 92 zł, a kwota rzędu 80-90 zł za Platinum to norma, więc nie ma tu się co dziwić i marudzić. A teraz kilka słów ode mnie. Czy jestem zaskoczony tym DLC? No, jestem zaskoczony czasem, w jakim zostało ujawnione, ale samym DLC na prace leśne nie jestem jakoś bardzo zaskoczony, bo już na etapie zapowiedzi gry i prezentowania tego, jak ona miała wyglądać, no ten temat był taki troszeczkę pomijany, tam tylko było zapewnienie, tak, tak, będzie leśnictwo, będą maszyny do wycinki, coś tam będzie w produkcji i tyle. Nie było więcej z tym nic związanego, nie było mowy o żadnych tam aktywnościach. Więc cóż, no, łańcuchy produkcyjne dały tam jakieś deski, jakieś meble i to tyle. Tym samym ten potencjał w tym DLC został wykorzystany. Po zapowiedzi Volvo to w zasadzie stało się już jasne, że farming wróci do korzeni, czyli pojawi się tutaj to leśnictwo. Pamiętajcie tylko o jednym, że to nadal Farming Simulator, a nie Forest Simulator. Więc mapa oprócz lasów powinna też dawać możliwość normalnego prowadzenia farmy, więc powinna być niejako zrównoważona, jeżeli chodzi o podział terenu. Ale zobaczymy, jak to będzie, jak to Giant sobie wymyślił. Od razu zaznaczam, że jeżeli misje będą polegały na Zasadź 1000 drzew jednorzędową sadzarką, to ja już wymiękam. W sumie może być też zetnij 1000 drzew. Tak czy siak masowa wycinka drzew zawsze będzie wiązała się ze spadkiem płynności gry, no chyba że nastąpi cud, ale na to bym nie liczył. Odnośnie dostarczania kłód i budowania czegoś tam, to wyczuwam tutaj inspirację SnowRunnerem i misjami na zasadzie dostarczenia towarów na ukończenie budowy chociażby mostu. Także cytuję, dostarcz jeszcze 50 drzew, aby dokończyć budowę łodzi. Także tutaj mój otwarty apel, Giants, proszę wymyśl coś kreatywnego w tym dodatku. Wracając do rychłej zapowiedzi najbardziej wyczekiwanego DLC Platinum, powiem tylko jedno. Szykujcie dwie stówki na kolejną przepustkę roczną, może na gwiazdkę, może nawet ciut wcześniej. Wcale bym się nie zdziwił, jakby cyferka 2 szybciutko pojawiła się na jakiejś tajemniczej grafice. Ode mnie to tyle, na razie, cześć.